Witajcie w świecie, gdzie nie ma gorszego dźwięku niż odgłos wiecznie niezadowolonej kobiety. Dzisiaj temat, który niszczy więcej małżeństw, czy generalnie związków, niż zdrady, czyli zrzęda, narzekaczka, kobieta, która non-stop gdera. I to nie jest ona ma gorszy dzień, to jest choroba emocjonalna, która zamienia twój dom w pole bitwy. I tutaj uwaga, to nie jest tylko jej problem, to jest wasz wspólny problem. I jeśli ty tego nie naprawisz, bo masz wybór, albo to naprawić, albo zostaniesz zagderany na śmierć. Omówię ten temat w 5 punktach. Pierwszy, dlaczego ona tak naprawdę narzeka, gdera. Drugi, jaki jest typ gderaczek. Trzeci, jakie ty błędy popełniasz, że ona tak się zachowuje. Czwarty punkt, bardzo ważny, czyli jakie są strategie naprawy. Oraz piąty punkt, ostatni, czyli kiedy to nie działa, co wtedy zrobić. Jeśli ten temat jest Ci bliski lub po prostu wydaje się ciekawy, koniecznie zostań do końca tego wideo. Witam na kanale Facet bez cenzury, gdzie omawiam głównie tematy związane z kobietami, relacjami oraz tematy istotne społecznie. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, bardzo miło mi Cię widzieć. Z tej strony wyświetlają Ci się listy moich filmów. Jeśli któryś tytuł wydaje Ci się intrygujący, wejdź na mój kanał i sprawdź ten film. A jeśli film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, podziel się swoją opinią lub historią. A jeśli cały kanał Ci się spodoba, co mam nadzieję, że nastąpi, kliknij subskrybuj, by nie przegapić najnowszego odcinka, który albo w czymś Ci pomoże, rozwiąże jakiś Twój życiowy problem związany z kobietami, ewentualnie po prostu dostarczy rozrywki. Dlatego będę bardzo wdzięczny, jeśli klikniesz subskrybuj, ponieważ do końca roku 2025 chcę, aby kanał przekroczył 5000 subskrypcji. Jesteśmy na dobrej drodze. W momencie, kiedy to nagrywam, początek grudnia, kanał przekroczył 4,5 tysiąca, więc jesteśmy bardzo blisko. Ty także możesz dołożyć swoją cegiełkę do tego sukcesu. Będę bardzo wdzięczny, jeśli to zrobisz. Ale już przejdźmy do tematu, czyli zrzędy. Jak sobie radzić z takimi kobietami, o co w ogóle chodzi, dlaczego ona tak postępuje. Punkt pierwszy jest, dlaczego ona w ogóle tak robi, czyli dlaczego ciągle narzeka, ciągle gdera ci nad uchem. I tutaj sobie omówimy konkretnie Co może być tego przyczyną? Oczywiście przyczyn może być wiele, ja wybrałem te, które są najważniejsze według mnie. Otóż zacznijmy od tego, że te gderanie, no to niekoniecznie jest złośliwość z jej strony. Prawdopodobnie jest to po prostu wołanie o pomoc. I za każdym razem, kiedy ona ma o coś do ciebie pretensje, na przykład, że nie wyniosłeś śmieci lub nie posprzątałeś, może się kryć za tym wiele rzeczy. I teraz postaram się wymienić parę z nich, które uznaję za bardzo ważne. Pierwsza rzecz to jest to, ona przez to mówi, że czuje się niewidziana. Czyli ty po prostu nie zwracasz na nią uwagi, bądź ją zaniedbujesz w jakiś tam sposób. Druga rzecz to jest nie doceniasz mnie. Czyli ty nie jesteś jej wdzięczny za to, co ona robi. Czyli na przykład ona dba o dom, tam sprząta, gotuje, robi zakupy, pierze, a ty nie wyrażasz jej za to wdzięczności, ponieważ możesz uważać, że jest to normalne lub może to należeć do jej obowiązków. I oczywiście może tak być, jeśli się umówiliście, mimo wszystko, jeśli ona robi to dobrze, powinien się od czasu do czasu pochwalić, że ugotowała jakiś bardzo dobry obiad, albo ewentualnie w domu jest czysto i jesteś zadowolony. Taki niewielki, miły komentarz na pewno poprawi jej samopoczucie. Trzecia rzecz to jest nie słuchasz mnie, czyli coś, co robi zdecydowana większość mężczyzn, czyli po prostu nie słucha to, co mówią kobiety. I jakkolwiek ja rozumiem, że zdecydowana większość rzeczy, które mówią kobiety, dla mężczyzn są po prostu głupie, są bezwartościowe i nie ma sensu ich słuchać. Ponieważ kobiety mają to do siebie, że one w ciągu dnia muszą wyrzucić z siebie określoną ilość słów. Dlatego jeśli twoja kobieta, powiedzmy, jest w domu i z nikim nie rozmawia, to wiedz o tym, że po twoim powrocie ona będzie chciała wyrzucić te wszystkie słowa z siebie, które nazbierały się w niej w ciągu dnia, do ciebie. I ty musisz coś z tym zrobić. Więc dobrze by było generalnie, abyś po pierwsze albo ty jej słuchał, albo aby ona miała jakieś osoby, do których może mówić. Może to być nawet jakiś kot czy pies, ale oczywiście dobrze, by miała ludzi, jakieś koleżanki, czy to jakby gdzieś pracowała, coś robiła. Jest to bardzo ważne. Ale ona chce, żebyś ty słuchał, co ona mówi i niekoniecznie dawał jej jakieś rady, ponieważ ona przez to chce wyrzucić z siebie wszystkie emocje które nazbierały się w niej w ciągu dnia. I ona niekoniecznie chce, abyś ty jej w czymś pomagał, tylko po prostu usiadł i słuchał. Tak jest, ja wiem, że my jako mężczyźni zawsze szukamy rozwiązań jakichś problemów, ponieważ ona może przyjść do ciebie, powiedzieć, że coś się tam spotkało w pracy niedobrego, że koleżanka była taka i taka, szef ma jakiś problem z nią. No i ty, jako że widzisz tutaj jakiś problem, od razu szukasz rozwiązań. Jest to bardzo dobre, jeśli postępujesz z mężczyznami, rozmawiasz z mężczyznami. Jednak z kobietą tak nie jest. Ty musisz siedzieć, potakiwać i to jest cała twoja robota. Ty masz ją wspierać, a nie dawać rady. Chyba że sama o to poprosi. Czwarta rzecz to nie czuję się ważna. Czyli to jest powiązane z tym, co wspomniałem wcześniej, czyli czuję się niedoceniona. Ty jej po prostu nie chwalisz za to, co ona robi dobrze. No, a głównie większość ludzi cokolwiek robi dobrze. Czy coś ugotuje pysznego, czy po prostu posprząta i jest czysto. Dlatego pamiętaj o tym, aby ją docenić, aby ona czuła się ważna. To jest niewielka rzecz, a na pewno poprawi Twoją sytuację w domu. Tutaj musimy wiedzieć, że występuje pewien mechanizm. Ona zwykle zaczyna od jakiejś bardzo małej uwagi. Na przykład, że skarpetki leżą na podłodze i nie zaniosłeś ich do kosza na brudną bieliznę. Ale z czasem, no i ty to ignorujesz, tak? No ale z czasem wiedz o tym, że to będzie eskalować. Ona zacznie podnosić na ciebie głos, a ty może być tak, że dalej będziesz ją ignorować. No i w związku z tym ona będzie dalej gderać tobie nad uchem, aż ty coś z tym zrobisz, aż zainterweniujesz, nie wiem, czy się postawisz, czy zaczniesz sprzątać po sobie, cokolwiek. Musi być jakaś reakcja z twojej strony, bo błąd zazwyczaj leży po obu stronach, co później omówię, jakie ty błędy robisz, że ona tak się zachowuje. Bo może być tak, że ona po prostu nie umie komunikować swoich potrzeb, ale może być także tak, że ty nie umiesz jej słuchać, albo te dwie rzeczy naraz się zgromadziły i taki jest problem w domu. Typ drugi, czyli jakie są typy gderaczek, ponieważ musimy wiedzieć, że nie każde gderanie jest dokładnie takie samo. Więc aby rozwiązać nasz problem, najpierw musimy zrobić rozpoznanie, z kim dokładnie mamy do czynienia. Jest to bardzo ważne. Typ pierwszy, który wybrałem, jest to perfekcjonistka. Czyli jest to typ kobiety, która mówi na przykład: odłożyłeś to w niewłaściwy sposób lub nie na właściwe miejsce. To cokolwiek, kubki, sztućce, talerze i tak dalej. Może być także tak, że mówi ci, że zrobiłeś coś w niewłaściwy sposób. Czyli na przykład niedokładnie wytarłeś kurze, niedokładnie odkurzyłeś, czy tam coś naprawiłeś, cokolwiek, czy tam wywiesiłeś pranie. Czym jest to spowodowane? No, jest to spowodowane tym, że taka kobieta poprzez kontrolę ma większe poczucie bezpieczeństwa. Jeśli ona w danej sytuacji mówi, gdzie co ma leżeć, w jakiej pozycji, ona się czuje przez to bezpiecznie, ponieważ tutaj akurat w tej dziedzinie ona ma władzę, tak, podejmuje decyzję. Typ drugi, który wybrałem, jest to ofiara życia. Czyli jest to typ kobiety, która mówi, wszystko w tym domu ja muszę robić. Ewentualnie nikt mi w niczym nie pomaga. No myślę, że słyszałeś to nieraz, jak nie w swoim domu, to w domu rodzinnym, kiedy mieszkałeś z rodzicami jako dziecko, ponieważ jest to dosyć powszechne sformułowania, powszechne teksty. No i czym jest to spowodowane? Oczywiście bardzo niską samooceną plus ogromną potrzebą bycia zauważoną, potrzeba bycia docenioną. Jest to bardzo ważna rzecz. Trzeci typ jest to typ porównywaczki, czyli ona porównuje wasze życie lub konkretnie ciebie, na przykład waszymi sąsiadami. O, sąsiedzi mają, nie wiem, nową kosiarkę, nowy samochód, większy dom, większy telewizor, cokolwiek. Ewentualnie porównuje ciebie ze swoim ojcem, czyli mój tata nigdy. I tutaj sobie wybierz co, albo mój tata zawsze coś tam naprawiał, coś kupował, jeździł i tak dalej. Czyli po prostu porównuje ciebie do innych mężczyzn, wasz dom do innych domów. I czym jest to spowodowane? No oczywiście są to niespełnione oczekiwania, które ona założyła sobie w własnej głowie, plus zazdrość, tak? Ona zazdrości innym ludziom, jeśli porównuje was do tam sąsiadów, znajomych, rodziny i tak dalej. Czwarty typ jest to emocjonalna bomba, czyli na przykład jest bardzo cicho, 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 a nagle bum, ona wybucha, bo zrobiłeś jakąś głupotę. Na przykład nie wrzuciłeś brudnych skarpetek do kosza na brudną bieliznę. I musisz wiedzieć, że ten jej wybuch nie był spowodowany konkretnie twoją czynnością, tylko kumulował się przez parę dni, czy tam tygodni, miesiące, aż w końcu te skarpetki spowodowały eksplozję. One tylko dołożyły kamyczek do całości, tak? I to spowodowało tę agresję. No i w takiej sytuacji ona wyrzuca z siebie wszystkie pretensje, jakie do ciebie ma w jednym momencie. Nawet coś, o czym ty nie wiedziałeś, że nastąpiło, albo już dawno zapomniałeś. Takie sytuacje są bardzo częste. No i jest to spowodowane oczywiście tłumieniem emocji aż do momentu wybuchu. I to są bardzo ważne rzeczy. Jeśli ty znasz jakieś inne typy gderaczek, koniecznie napisz to w komentarzu, podziel się z innymi. I teraz przechodzimy do ważnego punktu. Mam nadzieję, że tutaj dotarłeś. I zostań także dalej, ponieważ następny punkt będzie, co można z tym zrobić, jakie są strategie rozwiązywania tego problemu. Ale najpierw omówimy sobie ważną rzecz, jakie ty popełniasz błędy, że ona sobie na takie coś pozwala. Bo to, że ona to robi, to tylko oznacza jedno, że ty jej na to pozwoliłeś i w odpowiednim czasie nie zareagowałeś. To musisz wiedzieć. Oczywiście ja nie mówię, że to jest twój błąd, ale ty się do tego przyczyniłeś niewłaściwymi zachowaniami, bo że ona reaguje w jakiś tam sposób, to oczywiście jest kwestia jej emocji, jak sobie z nimi radzi. Ale twoje zachowania mogą te wybuchy jej emocji zminimalizować, czy tam te pretensje, gderanie, ale o tym dalej, jak już wspomniałem. Bo oczywiście ty masz swoją rolę w tym cyrku waszym domowym. I gderająca kobieta nigdy nie bierze się znikąd. To są jakieś zachowania, które ona w sobie wykształciła. Jakie ty popełniasz błędy w tej sytuacji? No jest parę. Oczywiście także, jeśli ty znasz jakieś inne, koniecznie to napisz. Ja wybrałem te, które są ważne według mnie. Po pierwsze, ignorujesz czy to jej potrzeby, czy generalnie ją ignorujesz. Bo myślisz, że samo jej to przejdzie. No oczywiście samo nigdy nie przejdzie. To się będzie kumulować, aż ona kiedyś w końcu wybuchnie, także zaleje cię tymi pretensjami, aż ty nie będziesz wiedział, o co w ogóle chodzi. Drugi błąd, jaki robisz, to jest uciekasz od tych spraw, od tych problemów, małych problemów, które są. Albo to do garażu naprawić samochód, albo gdzieś tam jedziesz, nie wiem, idziesz do piwnicy, cokolwiek robisz, po prostu wychodzisz z domu jak najdalej od niej, aby tylko jej nie słuchać. No, wiadomo, jest to wygodne, czasem zrozumiałe, a czasem może nawet potrzebne, aby ona ochłonęła, jednak kiedy ty wrócisz, Powinieneś z nią o tym porozmawiać. Jeśli nie będziesz o tym rozmawiał, popełniasz błąd. Kolejna rzecz to jest przekupujesz ją czymś, czyli kupujesz jej jakieś prezenty, czy to kwiaty, coś małego, ewentualnie jakieś droższe rzeczy, aby tylko przestała ci gderać. No jest to duży błąd, nie powinieneś tak robić. No i ostatni błąd, który też możesz robić, czyli wybuchasz, albo to w momencie, kiedy ona wybucha i ty też wybuchasz, no to tworzysz już poważna kłótnia, bo stwierdzasz, że dość tego. Ty nie chcesz słuchać tego pitolenia i po prostu następuje eskalacja. Jednak twoim błędem jest, kiedy ty później za to przepraszasz. Bo oczywiście ty masz prawo mieć swoje granice wytrzymałości. Jeśli ona kolejny raz ci na coś narzeka, na ciebie narzeka, gdera ci nad uchem, no to ty też masz prawo się zdenerwować. Jednak jeśli potem przepraszasz za to, to jest duży błąd. No jaki jest tego efekt? No oczywiście uczysz ją przez to, że gderanie działa. Bo kiedy ona widzi, że ciągle do ciebie coś tam gada nad uchem, a ty reagujesz na to nawet agresją czy wybuchem, no to ona widzi, że ty wtedy zwracasz na nią uwagę. O to jej dokładnie chodzi. A kiedy ona jest dla ciebie miła, to ją ignorujesz. A kiedy właśnie ona gdera, to reagujesz i ona widzi, że ten mechanizm działa. Więc tak nie powinieneś absolutnie robić. No i teraz najważniejszy punkt tego nagrania, czyli co można z tym zrobić. Jakie są strategie działania z taką kobietą, która ciągle narzeka. No to jest bardzo ważna rzecz i musisz być teraz uważny. Skoncentruj się więc. Bo ty musisz sobie ustalić, jaką strategię podejmujesz. Jest parę, ty musisz dobrać odpowiednią do odpowiedniego typu gderaczki, tak? I ty musisz przestać być ofiarą, robić z siebie ofiarą, że ona jest taka niedobra, ciągle narzeka i tak dalej. Ty musisz robić konkretne rzeczy. No krok pierwszy, oczywiście to jest według mnie, każdy może mieć inne sposoby, ważne, aby działało. Jeśli ty nie znasz żadnego, spróbuj to, co ja ci powiem, zobaczysz, czy działa, czy nie. Krok pierwszy jest to przechwyć wzór, czyli zauważ, kiedy dokładnie zaczyna się jej gderanie, czym ono może być spowodowane. To jest bardzo ważna rzecz. Jakie są triggery, czyli coś, co ją odpala, tak? Czy właśnie są te skarpetki, które nie wyrzuciłeś, czy brudne naczynia, czy cokolwiek tam zrobiłeś. To musisz dokładnie zauważyć.
Dalej zastanów się, jak ty wtedy reagujesz, kiedy ona tobie zwraca uwagę w sposób taki, tobie się to nie podoba, tak? Czyli gdera ci nad uchem. Krok drugi jest to zmień dynamikę tej sytuacji. W momencie, kiedy ona zaczyna narzekać na ciebie, czy tam, nazwijmy, będę to nazywał gderaniem, ponieważ każdy wie, o co chodzi. To możesz jej powiedzieć: kochanie, widzę, że coś cię martwi, jest jakiś problem. Porozmawiajmy o tym spokojnie. I ty także, od ciebie musi być czuć ten spokój i ty masz być opanowany. Nie możesz tego udawać, kobiety będą to czuć. Kluczem tej sytuacji jest to, że nie reaguj na jej ton, ponieważ ona na początku będzie oczywiście albo to krzyczeć, albo mówić coś w emocjach, szybko podniesionym głosem i tak dalej. Ty masz reagować na treść, co ona dokładnie mówi, ewentualnie na jej mowę ciała, jeśli tam nie będzie w sposób bezpośredni komunikowała swoich potrzeb. No i krok trzeci, bardzo ważny, daj jej uwagę, ale na twoich warunkach, a nie kiedy ona chce przez to gderanie, tak? Czyli poświęć jej codziennie jakiś określony czas tylko dla niej, gdzie będziesz z nią rozmawiał. Może to być nawet, nie wiem, 10, 15, pół godziny, ile uważasz, że jest potrzebne. Niech ona się wygada, tylko w sposób konstruktywny, pozytywny. Niech ona powie, co czuje, jakie ma potrzeby i tak dalej. To ma być czas tylko dla Was, kiedy rozmawiacie sobie na spokojnie. Bez telefonów, bez telewizora, bez radia i tak dalej. Coś, co Was rozprasza. Na spokojnie. Kiedy to zastosujesz, nawet taką małą liczbę czasu, na pewno zauważysz różnicę w jej zachowaniu. Ale kiedy ona nie zaczyna gderać, tylko jest spokojna. To jest bardzo ważna rzecz. Czyli ty musisz z nią te 15 minut rozmawiać, kiedy ona jest opanowana i nie kierują nią aż tak duże emocje. Kiedy ona będzie zdenerwowana, taka rozmowa nie ma żadnego sensu, bo ona tylko będzie się nakręcać i ty być może także wybuchniesz, bo ileż można słuchać tego gderania. Dlatego zaczynaj rozmowę tylko na spokojnie. Kiedy jesteście już bez rozpraszaczy, możesz powiedzieć: kochanie, teraz masz moją uwagę, co chcesz mi powiedzieć? Tyle. To jest wszystko. Uwierz mi, że to może zadziałać cuda, ale to musi być robione codziennie. Krok czwarty to jest wprowadź zasadę zero gderania, zero narzekania. Ona musi to wiedzieć.
Możesz powiedzieć, kocham cię, ale nie zgadzam się na taką komunikację. Musimy to zmienić. Mów mi o swoich potrzebach, to co czujesz, a nie o moich błędach, to co zrobiłem źle. To jest bardzo ważna rzecz, czyli musicie ustalić zasady, na jakich będziecie się komunikować przez te 15 minut rozmowy, albo w tym przypadku ona będzie mówić, a ty będziesz tylko słuchać. No i punkt piąty, ostatni, co zrobić, kiedy to nie działa, bo oczywiście to może nie zadziałać, może nie być wyjścia z tej sytuacji. Jakie jest ostateczne rozwiązanie? Myślę, że się domyślasz, jednak posłuchaj do końca, czy masz rację. To ty możesz w pewnym momencie już odpuścić, po prostu mieć już dość, koniec tego, czujesz się wyczerpany psychicznie i nie masz ochoty przebywać w tym domu. Takie sytuacje się zdarzają i ty musisz w odpowiedni sposób na to zareagować, ponieważ nie każdą kobietę, która gdera, narzeka ci nad uchem, czy narzeka na ciebie, da się naprawić. Musisz to wiedzieć. Jakie są czerwone flagi mówiące o tym, że dalsza relacja z tą kobietą nie ma sensu? No pierwsza jest taka, że ona nie widzi żadnego problemu w swoim zachowaniu. No kiedy człowiek nie widzi, że ma problem, no to oczywiście się nie zmieni, a twoja sytuacja w domu się nie poprawi. To myślę, że jest jasne, wszyscy to rozumieją. Druga rzecz powiązana z pierwszą, czyli odmawia pomocy, czyli odmawia terapii, jakiejś pomocy specjalistycznej, jakiegoś terapeuty, psychologa i tak dalej. Trzecia rzecz, kiedy gderanie zamienia się już w przemoc emocjonalną. Nawiasem mówiąc o tym, o przemocy kobiet, jak przemoc kobiety stosują wobec mężczyzn, jakiś czas temu nagrałem filmik, tutaj go podlinkuję, ponieważ kobiety stosują po prostu inny rodzaj przemocy niż mężczyźni. Jak się domyślasz, mężczyźni stosują przemoc głównie fizyczną, a kobiety emocjonalną i psychiczną. W tamtym nagraniu omawiam to szerzej, tutaj nie będę tego rozwijał, myślę, że to jest jasne. No i ostatnia czerwona flaga, kiedy twoje zdrowie psychiczne się pogarsza i widzisz, że nie ma szans na jej poprawę, na zmianę waszej sytuacji. Wtedy musisz odejść, musisz ratować swoje zdrowie, bo to jest dla ciebie najważniejsze. Jakie w tej sytuacji masz opcje? Ponieważ jest ich kilka. Pierwsza to jest próba oczywiście ratowania relacji, czyli terapia dla pary. Kiedy tu jest tej sytuacji, kiedy jednak oboje chcecie tej zmiany, bądź ty ją przekonasz, aby przynajmniej spróbować, powinniście pójść do takiego terapeuty dla par.
Druga rzecz, terapia dla niej, jeśli ona oczywiście chce, bo jeśli ona nie widzi problemu, nic z tym nie zrobisz. Trzecia opcja jest to oczywiście separacja, czyli możecie potrzebować czas osobno, abyście doszli do jakichś tam wniosków. Ona może uznać, że rzeczywiście jest jakiś problem, bardzo Ciebie kocha i chce się zmienić. Ewentualnie uznacie, że to nie ma sensu. Dalsza wasza współpraca, wasze dalsze współżycie w jednym domu i przychodzi czwarta opcja, czyli rozstanie. Ostateczność jednak lepsze to niż życie w piekle. To jest bardzo ważna sprawa. No i już kończąc, pamiętaj o tym, że ty nie możesz być ofiarą gderania, a na pewno nie musisz. Masz wybór. Pamiętaj o tym, że gderanie to jest zazwyczaj objaw, a nie jakaś choroba. Ty masz także wpływ na dynamikę tego gderania, to co omówiłem wcześniej. Spokojna komunikacja to jest umiejętność, a nie dar. Tego można się nauczyć. Żyjemy w pięknym momencie, gdzie praktycznie cała wiedza dostępna jest za darmo, a tego trzeba tylko chcieć, znaleźć rozwiązanie jakiegoś problemu. I czwarta rzecz, twoje szczęście jest twoją odpowiedzialnością. Ty musisz mieć na to wpływ i robić to, co tobie daje szczęście, abyś był zdrowy i spokojny psychicznie. To jest bardzo ważna rzecz. Więc jeśli ty żyjesz z kobietą gderającą, no to musisz zacząć działać już dzisiaj. Albo nauczycie się komunikować, albo przygotuj się na ciągłe życie w hałasie, ewentualnie rozwód, czy tam rozstanie. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, napisz, co Ty o tym myślisz, czy znasz jakieś inne sposoby, aby to rozwiązać, albo napisz swoją historię, czy Ty żyłeś kiedyś z taką kobietą, bądź żyjesz i napisz, jak sobie poradziłeś, jak to się skończyło lub jak sobie obecnie radzisz. Sprawdź koniecznie, czy zostawiłeś subskrypcję, by nie przegapić najnowszego odcinka, który być może rozwiąże jakiś Twój życiowy problem z relacją. Serdeczne dzięki za dzisiaj i widzimy się już jutro. Dzięki, cześć.